Witajcie, Brawl Stars Polska, ja jestem EMCIOX i witajcie w drugim odcinku na moim kanale. Tym razem będzie challenge. Challenge polegający na tym, że będziemy musieli wygrać gierkę bez żadnych power cubesów. Oczywiście film jest inspirowany filmem Citroxa, w którym Citrox też próbował, ale mu się nie udało. A my spróbujemy go rozwalić i spróbujemy po prostu wygrać. Raz już nagrywałem dzisiaj ten odcinek, ale coś mi nie wyszło i miałem cały czarny ekran. Więc dzisiaj ten odcinek będzie trwał 10 minut i przez te 10 minut będę próbował no po prostu zrobić ten fajny, głupi challenge bez sensu. Jeśli mi się nie uda, to po prostu się nie uda i będę bardzo wielkim lamusem, tak jak Citrox. Znaczy, Citrox nie jest lamusem, ale jest bardzo wielkim lamusem, bo mu się nie udało. Znaczy, w tym challenge'u jest lamusem. Muszę tak powiedzieć, bo za chwilę mnie pobijecie. Znaczy, że tak powiedziałem. Tam mamy Rose. Rosaczkę zjebaczkę. Chodź, kici, kici. Toś, toś. Arbuziku. Jaki arbuziku? Dobra, lecim szybko. Dobrze, że jestem niewidzialny. 10 minut będzie ten trwał odcinek. Ja będę przyspieszał to, co się po prostu nie będzie miało sensu. Jak nic się nie będzie działo. XD. <laughs> Dobra, jeszcze raz spróbujemy. No, spróbuj ponownie i jeszcze raz przyspieszenie!
Jak widzicie, nie udało mi się znowu. Tym razem trzecie miejsce, ale to dalej coś. No to spróbujmy jeszcze raz. I przyspieszenie. No i znowu, tylko tym razem siódme miejsce. Jest to bardzo trudne, ponieważ cały czas odradzam się bardzo w złym miejscu. I to jest bardzo denerwujące. No to kolejne przyspieszenie. No i znowu to samo, jeszcze 3 minutki będę nagrywał i zobaczymy, czy się uda. Jest to głupie, bo naprawdę siedzę tam prawie minutę albo nie, półtora minuty w krzaku, a nikt nie umiera i to jest strasznie denerwujące. Dobra, ten frajer tu nie idzie, albo niech idzie, ale tam. Ja nie będę w niego strzelał. Dobra, dam wam jeszcze jedno przyspieszenie.
Dobra, wiecie, to filmik z samymi przyspieszeniami, więc tak naprawdę zrobię wam pauzę i widzimy się, jak będę bardzo blisko wygranej, ok? To i czekajcie, czekajcie. Tutaj się sobie schowam. Robię pauzę i za chwilę się widzimy. Ogółem trochę próbowałem, ale już chyba muszę kończyć, bo mam jedyny 1% na telefonie. Więc jest to bardzo trudne do zrobienia, ale da się. Powiem tyle, da się. O, jeszcze opening sobie zrobimy. Powiem da się, bo raz zrobiłem tak, że mając jeden, zabiłem kogoś, kto miał 10, czyli da się coś takiego zrobić. Więc no, to pa. Wbijajcie do Citroxa.